Witajcie. Mam dla Was dzisiaj pomysł na wykorzystanie swojego zdjęcia jako bardzo nietypowej dekoracji w Waszym domu. Czyli to będzie o tym, jak zrobić stolik ze zdjęcia. Do wykonania tego potrzebujemy zdjęcia wydrukowanego w formie CEWE fotoplakatu samoprzylepnego oraz oczywiście stolika. Ja tutaj zaprezentuję Wam stolik mój, który zrobiłam kilka lat temu. Wygląda on w ten sposób. Jest to stolik zrobiony ze starej maszyny do szycia, na którą został nałożony blat ze zwykłej płyty i na to naklejone właśnie zdjęcie wydrukowane w formie CEWE fotoplakatu samoprzylepnego. Ja tutaj dodatkowo jeszcze sobie brzegi obkleiłam taką taśmą izolacyjną, ale myślę, że można to wykończyć na wiele innych sposobów. Wygląda to naprawdę super. Możecie mieć pewność, że drugiego takiego stolika nikt na świecie nie będzie miał. Ciekawe jest jeszcze to, że ten stolik jest u mnie od jakichś 6-7 lat i nic się z tym zdjęciem nie dzieje. A jest na bieżąco używany, kładę na nim kubki, książki, jakieś inne przedmioty i cały czas wygląda super. Ma tylko kilka jakichś mikrorysek, a tak to prezentuje się naprawdę dobrze. Ma bardzo fajną matową strukturę papieru. No i to jest też jeden z pomysłów na wykorzystanie takiego fotoplakatu samoprzylepnego, bo można go przyklejać na ścianę, na meble. Można wielokrotnie też przeklejać i on nie niszczy powierzchni, na której się znajdował. Także mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam. Powodzenia!